Spotkaliśmy się w ostatnim dniu dwa tysiące dziewiętnastego roku z takiej oto okazji, żeby przekazać sprzęt ratowniczy Ochotniczym Strażom Pożarnym w Tomaszowie Mazowieckim i, i też niejako dać sygnał mieszkańcom, że w dwa tysiące dwudziestym roku będą mogli czuć się jeszcze bardziej bezpieczni niż do tej pory. Warto w tym miejscu powiedzieć o jednej niezwykle ważnej rzeczy. Otóż nie wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak istotną rolę w, w naszym bezpieczeństwu, w sprawowaniu opieki nad nami odgrywają ochotnicze straże pożarne. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach wypadków drogowych to właśnie ochotnicy, to strażacy ochotnicy są pierwsi na miejscu zdarzenia przed policją, przed y, pogotowiem ratunkowym y, i często też przed zawodową strażą pożarną. Zawodowa straż pożarna mieści się w Tomaszowie Mazowieckim i obejmuje zakresem swojego działania no przede wszystkim cały powiat tomaszowski, a ochotnicze straże pożarne rozsiane są niemalże w każdej gminie, a w wielu gminach jest kilka nawet zastępów ochotniczych straży pożarnych, więc ich praca, ich codzienna służba jest niezwykle ważna i to, to, to również ważne, żeby mieszkańcy mieli tą świadomość. Zresztą straż, strażacy są bardzo wysoko w notowaniach opinii publicznej, jeśli chodzi o zaufanie do służb mundurowych i bardzo się cieszę, że dzięki wsparciu, bardzo dużemu wsparciu pani radnej Ewy Węgrowskiej mogło dojść dzisiaj na koniec praktycznie dwa tysiące dziewiętnastego roku do tego jakże ważnego wydarzenia przekazania tych, tych wszystkich sprzętów, umundurowania, pomp i tak dalej. O tym pewno strażacy dużo lepiej powiedzą niż ja, po to, żeby zapewniać jeszcze lepszą opiekę i bezpieczeństwo naszym mieszkańcom.
Spotykamy się dzisiaj w Urzędzie Miasta, ponieważ jednostki z Tomaszowa Mazowieckiego, Ochotniczej Straży Pożarnej, z Funduszu Sprawiedliwości otrzymują specjalistyczny sprzęt. Jako radna Sejmiku Województwa Łódzkiego szczególnie mnie to cieszy, dlatego że wiadomym jest, że to właśnie strażacy są tymi, którzy pierwsi Przyjeżdżają na różnego rodzaju wydarzenia i nie tylko wydarzenia związane z pożarami, ale również wydarzenia związane z innymi wypadkami drogowymi, gdzie naprawdę czasami ten sprzęt, którym trzeba przecinać samochody, żeby uwolniać ludzi, jest niezbędny. Dobrze się złożyło, że od dwóch lat przy ministrze sprawiedliwości Zbigniewie Ziobro został utworzony taki Fundusz Sprawiedliwości, dzięki któremu osoby pokrzywdzone przestępstwem i wszystkie jakby instytucje, które tym osobom pomagają, mogą korzystać z tego funduszu i być wspierani, żeby jak najlepiej nieść pomoc właśnie tym pokrzywdzonym przestępstwem. I dzisiaj mamy ten dzień, kiedy również Tomaszów Mazowiecki i jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Tomaszowa Mazowieckiego dzięki Funduszowi Sprawiedliwości mogą skorzystać z tego sprzętu.
A Tomaszów Mazowiecki, bo to też warto dodać, jest jedną z nielicznych, jest jednym z nielicznych samorządów, jednym z nielicznych miast, gdzie w ramach naszego miasta funkcjonują cztery zastępy Ochotniczych Straży Pożarnych. To są Ochotnicza Straż Pożarna na Ludwikowie, w Białobrzegach, w Nagórzycach i tutaj przy ulicy P O W w starej siedzibie, najstarszej siedzibie Straży, Straży Pożarnej. No i oczywiście ta wspomniana Załadowa Straż Pożarna. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Pani Ewie, serdecznie dziękuję też, składam serdeczne podziękowania na ręce Pana Ministra Sprawiedliwości, bo to z, z tego funduszu są zakupione te sprzęty i mam nadzieję, że to nie jest ostatnia tego typu akcja w naszym mieście, kiedy dosprzętawiamy ochotnicze jednostki, jednostki Straży Pożarnej.
Po raz drugi jednostka O S P Białobrzegi, Ludwików i Nagórzyce. Mamy to szczęście odbierać sprzęt pożarniczy ufundowany przez z Funduszu Solidarności przez Ministerstwa Sprawiedliwości. Dałby Bóg, obyśmy tego sprzętu nie musieli używać, ale jeśli już, to cieszymy się bardzo, że będziemy mieli co używać. Dlatego są to dla nas takie wyjątkowe dary i bardzo potrzebne. Cieszymy się bardzo. Pozwólcie Państwo, że skieruję podziękowania do wszystkich, którzy, do całego sztabu ludzi, którzy pracują na to, abyśmy mogli ten sprzęt pozyskiwać. I tutaj zacznę od y, może najwyższych władz. Proszę przekazać podziękowania właśnie ministerstwu, Władzom wojewódzkim, pani Ewo, pani szczególnie, bo wiem, że pani tam bardzo dużo działała, żebyśmy mogli ten sprzęt otrzymać. Naszym władzom miasta na czele z panem prezydentem dziękujemy bardzo. Dziękuję panom z zarządzania kryzysowego, którzy dbają o nas i bardzo dobrze się pracuje, ale dziękuję także członkom naszej straży, którzy wykonali specyfikację, żeby mógł ten wniosek przejść dalej. I korzystając z tego, że jest to taki szczególny dzień dzisiaj, yy, dziękujemy za to wszystko, co Państwo dla nas robicie, bo naprawdę coraz to lepiej nam się yy, strażom dzieje, ale chciałabym złożyć Państwu życzenia satysfakcji z tej pracy, wszelkiej pomyślności i a w życiu osobistym samych dobrych, słonecznych dni. Dziękuję bardzo.
W dniu dzisiejszym oficjalnie przekazaliśmy sprzęt strażacki jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych w Tomaszowie Mazowieckim, jednostce w Białobrzegach, Ludwikowie i w Nagórzycach. Sprzęt wartości blisko stu tysięcy złotych. To niezwykle ważne, żeby nasze jednostki, również Ochotniczych Straży Pożarnych, uzbrajać w coraz to lepszy sprzęt, ponieważ to oni pomagają, pomagają mieszkańcom, pomagają Polakom. Fundusz, Fundusz Sprawiedliwości to jest ten fundusz, z których środków został zakupiony ten sprzęt. Chciałbym, chciałbym też podkreślić fakt, iż to ochotnicy są najczęściej jako pierwsi na zdarzeniach dla nas trudnych, czyli czy w rozmaitych wypadkach drogowych, czy, czy, czy pożarach, czy innych, bo dzisiaj Straż Pożarna to nie tylko pożary, ale może właśnie nawet głównie zdarzenia mające miejsce na drodze. siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent przypadków to ochotnicy jako pierwsi zjawiają się, udzielając pomocy i ratując tak naprawdę nasze życie. Wkraczamy w nowy dwa tysiące dwudziesty rok. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze bardziej bezpieczni, między innymi dzięki temu, ale też liczę na to, że ten sprzęt nie będzie używany w ogóle, a jeżeli kiedykolwiek, to mam nadzieję, że bardzo rzadko, a już na pewno wszystkim strażakom życzę, życzę, żeby z każdej akcji, jeżeli na taką będą musieli wyjechać, wracali, wracali bezpiecznie. A Państwu wszelkiego dobra i oczywiście bezpiecznego dwa tysiące dwudziestego roku.
Często i dużo mówimy o tym, jak trudna jest praca strażaków i jaki to jest też straszne wydarzenie dla tych, którzy, którzy no, w tym uczestniczą, czyli tych, którym na przykład się pali dom albo uczestniczą w jakimś trudnym wypadku drogowym, gdzie właśnie Państwo pomagacie. Ja mogę powiedzieć tak, że
Z własnego doświadczenia, bo niestety miałam to nieszczęście, że mój dom również się palił. Z tego tytułu wiem, jak to jest istotne, żebyście Państwo mieli odpowiedni sprzęt, żeby szybko pomóc, szybko pomóc, a jednocześnie, i tutaj tak użyję takiego kolokwializmu, nie zdemolować domu. Bo przecież wiemy, że jak ta woda się leje i leje się w ilościach niesamowitych, to później, no, no z jednej strony to tak jak trochę w moim zawodzie, dajemy tabletki, żeby leczyć jedną chorobę, ale na drugą szkodzą, tak? No i tak, tak samo jest tutaj. Dlatego ja tym bardziej rozumiem, jakie to jest istotne, żebyście Państwo dysponowali odpowiednim sprzętem i żebyście mogli szybko udzielić tą pomoc. Tutaj faktycznie szczególne podziękowania dla ministra Zbigniewa Ziobro, bo dopiero od kilku lat istnieje ten Fundusz Sprawiedliwości, z którego między innymi ochotnicze straże pożarne mogą korzystać. I mnie bardzo cieszy, że właśnie na naszym terenie, na terenie tutaj powiatu tomaszowskiego, ale również otaczających nas powiatów, jest tyle samorządów, które myślą o swoich ochotniczych strażach pożarnych i chcą wspierać ich właśnie w ten sposób, że występują w ogóle o te środki, bo przecież wiemy, że nie wszyscy z tego też korzystają z różnych powodów. Także, także szczególnie cieszę się tym dzisiejszym wydarzeniem i tym, że Państwo tutaj jesteście, ten sprzęt otrzymacie i że wszyscy mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, bo nie tylko Tomaszowa Mazowieckiego, ale myślę, że szerzej, ponieważ Tomaszów leży przy trasie S osiem, gdzie też jest dużo wypadków drogowych, że wszyscy Polacy będą mogli na tym skorzystać. No oczywiście na najbliższy dwa tysiące dwudziesty rok, bo dzisiaj już ostatni dzień, życzę, żeby tych wydarzeń było jak najmniej i żebyście Państwo, no, nawet niech się ten sprzęt zestarzeje, byle tylko wszyscy w zdrowiu i moglibyśmy się cieszyć naszym życiem. Dziękuję bardzo.
W międzyczasie może dodam, że na tym stole leży osiemdziesiąt tysięcy złotych ponad.
Podpisane dokumenty. Teraz poproszę panią Annę Golińską, prezes O S P w Nagórzycach.
Jednostka, która datuje swoją działalność od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, liczy na ten moment pięćdziesięciu członków i piętnastu członków Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Dzisiaj mamy niecodzienną uroczystość, bo otrzymamy sprzęt z Funduszu Solidarności z Ministerstwa Sprawiedliwości. Cieszymy się z tego bardzo, bo jest nam ten sprzęt potrzebny. Otrzymamy dzisiaj mundury bojowe, najaśnice, liny stabilizacyjne, czujnik wielogazowy. Sprzęt, który jest nam potrzebny, wybrany z wielu przez naszego yy, naczelnika. Specyfikację wykonał, czyli jest nam to na ten moment bardzo potrzebne i z tego tytułu bardzo się cieszymy, że dzisiaj możemy ten sprzęt otrzymać. Jest to yy, po raz drugi z tego funduszu, bo w ubiegłym roku też dostaliśmy sprzęt yy, i w tym roku jest to, nie, że tak powiem, druga edycja yy, takiego przekazywania uroczystego nam sprzętu pożarniczego, no i nie tylko, bo i mundury bojowe. Za pośrednictwem Urzędu Miasta, pana prezydenta, wypisywany jest wniosek. Urząd Miasta wypisuje wniosek, my sporządzamy specyfikację w jednostkach. Urząd Miasta yy, wnioskuje do ministerstwa o taki i taki sprzęt, który jest naszym jednostkom potrzebny.
Dziękujemy bardzo.
Otrzymany sprzęt, czytaj dziesięć hełmów strażackich, cztery hełmy ratownicze, defibrylator oraz y, najaźnicę akumulatorową. Otrzymany sprzęt pozwoli nam, strażakom, zapewnić sobie lepsze bezpieczeństwo. Do tego jeszcze cały ten sprzęt, który żeśmy otrzymali, najaźnica, y, defibrylator oraz y, do cięcia pedałów samochodowych. Oczywiście weźmie i polepszy sprawność naszych działań przy akcjach ratowniczo-gaśniczych. Nasza jednostka prężnie się rozwija, działa tutaj na terenie miasta oraz poza miastem też. Wspieramy Państwową Straż Pożarną. U nas w Straży Pożarnej działają też również kobiety. Na chwilę obecną prężnie, czynnie wyjeżdżające do akcji. Jesteśmy dwie, ja i moja koleżanka, tak? Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o młodzieżową drużynę pożarniczą, no to są mniejsze dzieci, tak? I na chwilę no, nie mogą, że tak powiem, brać udziału w akcjach, tak? Mamy też wyjazdy, zabezpieczamy teren miasta, tak na przykład dzisiaj też będziemy zabezpieczać imprezę na Placu Kościuszki, Sylwestra. Różne pikniki organizacyjne z Urzędu Miasta, ewentualnie ze starostwa, tak? Wszystko też między innymi my zabezpieczamy.
Dziękujemy bardzo. Tak jest, klaski sprzęt.
Otrzymaliśmy dzisiaj pompę hydrauliczną do urządzeń, do urządzeń tnących przy wypadkach. No i pompa będzie bardzo potrzebna nam. Jednostka nasza O S P w Nagórzycach liczy dwudziestu trzech strażaków. Kobiet, jest jedna kobieta tylko, która jest no, taką sekretarką, powiedzmy. Mała miejscowość, dużo ludzi nie ma, dużo nowych nabytych, yy, napływowych, także oni się niewiele angażują w ten temat. Zdarzeń za dużo nie było. W, w ostatnim roku byliśmy na trzech akcjach. No, z tym, że jeden duży pożar był w budynku właśnie u nas w Nagórzycach. No a tak wiele nie, no bo to jest dość daleko, jak mówię, tych czynnych strażaków jest niewielu, pracują, no ale jak potrzeba, to zawsze tam znajdzie się coś.